Patryk Lachowski przed mikrofonem. Zapraszam na raport mniejszości, właściwie w takiej nowej odsłonie można powiedzieć, no bo od teraz na YouTubie z wielu różnych powodów, ale o tym może kiedy indziej przy okazji. Dziś podejmujemy temat Pro Evolution Soccera, czy tak się w ogóle jeszcze mówi? Pro Evolution Soccera E P S-a może dwa tysiące dwadzieścia jeden, czy też jak powinien, czy też jak powinienem powiedzieć update'u na sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden. Ostatnio świat zwariował, no więc nie ma pełnej wersji takiej konkretnej nowego P S-a, tylko dostaliśmy właśnie takie uaktualnienie. Z drugiej strony mamy czas na przełomie platform, no i E A Sports wydali pełnoprawną, wyda, wydadzą właściwie peł-, pełnoprawną FIFA. No, czy, ten, czy tam zmian będzie na tyle, żeby to nazwać zupełnie nowym produktem? Ciężko stwierdzić. Wydaje mi się jednak, że nie, no bo tak naprawdę pewne zmiany, pewne być może rewolucje w tej serii wejdą dopiero wtedy, kiedy tytuły już nie będą cross-platformowe, a wyłącznie na nowe generacje konsol. Konami postanowiło zatem postąpić, myślę, że bardzo uczciwie, no i po prostu nazwać grę jak należy. Sezon update'em, no bo tak naprawdę poza pewnymi drobnymi mechanikami w rozgrywce, pewnymi usprawnieniami, wiele się nie zmieniło, to wciąż ten sam dobry P S, ten sam co wersja dwa tysiące dwudziesty, tylko że z nowym numerkiem. No i właśnie, z dopiskiem Season Update, bo tym właśnie to jest. Dostajemy zatem oczywiście uaktualniane składy na bieżąco, no bo wciąż nietypowo trwa jeszcze okienko transferowe, ale jak w to się gra i czy warto w ogóle po tę grę sięgnąć. Może zacznę od tego, od podziękowań dla firmy Cenega, która udostępniła mi egzemplarz recenzencki, a teraz już przejdźmy do meritum. Czym jest E P S dwa tysiące dwadzieścia jeden Season Update? No właściwie, tak jak mówiłem, jest to rozwój, jest to kolejny krok do tego, żeby gra była coraz doskonalsza graficznie, odrobinę mechanicznie, w cudzysłowie, tak powiedzmy. Wydaje mi się, że pewne usprawnienia nastąpiły, ale nie na tyle, żeby wypuścić grę pod pełnoprawnym nowym numerkiem, no bo właściwie to tak naprawdę mody mogłyby zrobić to samo, więc dostajemy taką aktualizację sezonową. No oczywiście grę można też kupić samodzielnie, no bo nie wiem, czy określenie samodzielny dodatek nie byłoby tutaj pewnym nadużyciem, ale jeżeli nie graliście w P S A dwa tysiące dwudziesty, no to dwa tysiące dwudziesty pierwszy można sobie oczywiście z czystym sumieniem, z czystym sercem nabyć. Trzeba oczywiście za tę grę trochę zapłacić, ale to nie jest taka cena jak w przypadku pełnoprawnego produktu. No i właśnie, tutaj można się zastanowić nad tą coroczną rywalizacją Konami versus E A Sports, czy FIFA versus P S. P S, który jest sezonowym uaktualnieniem, pewnym złamaniem tej zwyczajnej konwencji. No ale Konami po prostu wiedziało i chciało być uczciwe wobec graczy. To nie jest pełnoprawny nowy tytuł, natomiast FIFA wypuszcza swoją grę jako właśnie pełnoprawną nową edycję. Czy będzie tam tyle zmian, żeby to można było usprawiedliwić? Wydaje mi się, że nie. I wydaje mi się, że właśnie Konami postąpiło zdecydowanie bardziej może rozsądnie, może sprawiedliwie. Myślę, że sami znajdziecie na to odpowiednie słowo, ale po prostu to jest dalej dobry P S, to jest dalej dobra gra, dopakowana nowymi składami. Oczywiście tam pojawiają się też problemy z licencjami, no bo pewne licencje, które były w dwa tysiące dwudziestym, już ich nie ma i na odwrót. Wielu klubów z czołówki nie ma, ale tak naprawdę nie uważam tego za wielką wadę, no bo gry piłkarskie mają to do siebie, że czasami, jeżeli naprawdę zależy nam na tych odpowiednich nazwach klubów, na tych herbach, no to można sobie wrzucić dodatkowe pliki z internetu. Tak samo jest też w Football Managerze między innymi i jakoś środowisku tej gry to nie przeszkadza, chyba tylko tym naprawdę psychofanom, bo w pięć minut można to sobie zmienić. No i właśnie, P S Season Update jest po prostu Season Update'em, więc nie będziemy skupiać się na nim jako na recenzji oddzielnej gry, no bo to już zrobiłem jakiś czas temu, jeszcze w serwisie Spotify jest dostępny odcinek raportu mniejszości o P S ie dwa tysiące dwudziestym. Tam go recenzowałem, tam uznałem, że gra jest bardzo dobra, wolniejsza od FIFA, bardziej taktyczna, ale bardziej realistyczna i bardziej przemyślana. P S to jest symulator, a przynajmniej gra, która najbardziej zbliża się do symulatora piłki nożnej obecnie na rynku, w przeciwieństwie do FIFA, która jest po prostu arcade'ówką i w tym też nie ma niczego złego. Natomiast w tym roku wydaje mi się, że na pewno przynajmniej w opinii graczy zagranie ze strony Konami, czyli wpuszczenie aktualizacji i nazwanie jej aktualizacją, wygra, no bo E A Sports prawdopodobnie, no bo kiedy to mówię, FIFA jeszcze nie ma, ale najprawdopodobniej, tak myślę, najwyżej mi to wytkniecie w komentarzach, też wyda po prostu aktualizację z kilkoma zmianami, być może z zmianą szaty graficznej, z dodaniem jakiegoś bardzo drobnego elementu, czy, czy kilku, które miałyby tutaj, nazwijmy to, symulować to, że to jest nowy tytuł, a tak naprawdę nowym tytułem nie będzie, więc Konami nazywa rzeczy po imieniu, czy E A Sports to również zrobią, o tym się przekonamy niebawem. Czy warto sięgnąć po aktualizację? Oczywiście, no, jeżeli graliście w dwa tysiące dwudziestym, no to siłą rzeczy kupilibyście również dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak myślę, że tutaj słuchacze się dzielą na Team E A Sports i Team Konami. No a tak za mniejszą cenę dostajecie to, za co właśnie zapłacicie aktualizację, a nie zupełnie nową grę. Konami nie próbuje tutaj nikogo oszukiwać i sprzedawać wam kota w worku. Czy zrobi to E A Sports? Tego nie wiem. Ponownie do tego wracam, no bo to jest też ważny punkt w tym kontekście rywalizacji i odbiorze gry. Być może gracze po prostu zdecydują się na tańszą opcję, na tą, która nazywa rzeczy po imieniu, a może nie. O tym przekonamy się wkrótce, natomiast warto moim zdaniem sięgnąć po ten update P S a, bo to nadal świetna, Diablo grywalna i taktyczna, no i bardzo realistyczna gra, także ja bardzo to, mówiąc kolokwialnie, propsuję. Warto sięgnąć, grajcie i bawcie się dobrze.